Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niepopularny, to jest Assassin's Creed Valhalla i przechodzimy sobie po mapie i przechodzimy takie misiki, poboczne zadanka, te takie niebieskie kropeczki. Jesteśmy właśnie koło jakiegoś kościółka, koło jakiegoś budynku. Tak za chwilę zobaczcie napis na dole, że ktoś zaczął tam gadać i kontynuujemy sobie to. Wymkniemy się pod osłoną nocy do obozu.
I will do the talking.
No i o co biega? Jak ja mam z nimi porozmawiać? No miała któraś ze mną pogadać. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Dobrze rozumiem, że ten... To jest zamek, ale on jest od zewnątrz.
See you, old friend.
Tam jest jakiś klucz. Sprawdźmy, o co chodzi z tym kluczem. Może to jest ten klucz, który ja tu potrzebuję. Klucz do drzwi kościoła. Okej. Czyżby to było takie proste?
We do this together or not at all.
No hejo. Nie musicie się nigdzie wymykać. Otwarłem wam drzwi. Od zewnątrz. Witam panią bardzo serdecznie.
Don't you know it's forbidden to consort like this under God's roof?
Take what you want, heathen. Just leave us be.
You must be the abbess here. Why do you hide in a musky old church?
I dlaczego jesteście zamknięte od zewnątrz?
We are not hiding. We sought to flee the Shire in the midst of this ungodly war. But in our haste to leave, I lost my crozier, fell into the hands of some guards in a camp just below, and I am not leaving without it.
Dangerous endeavor for three sisters of the cloth. What is your plan? You're gonna bore them with Bible passages until they give it back?
Do not be afraid or discouraged, for the Lord your God is with you wherever you go.
<laughs> It just may work. Or better yet, I can get your crozier back.
You would help us?
Mercian soldiers make good practice, and now I'm invested in your plight.
A czemu nie?
Lead the way.
To Owski, możesz mi podesłać shadery na Discordzie, jak zwykle. Przeszukanie.
Czytaj dziennik przeoryszy Edity. Poszłyśmy tropem strażników aż do ich obozu. Mają mój pastorał, a ja wiem, jak go odzyskać. Mam tylko nadzieję, że zdołam jakoś opanować wątpliwości, które mnie nachodzą. Z jednej strony lękam się, że narażę moje siostry na niebezpieczeństwo, z drugiej zaś wierzę, że Bóg poddaje mnie w ten sposób próbie. Wkrótce się przekonamy. Mhm. Coś tak sobie myślę, że pani starsza siostrzyczka...
How long since you fled the ministry?
Must be weeks now. We had no plan and no help. We just knew we had to get out of Ledecestre. Whether it is Burgred on the throne or one of yours, makes no difference. Their reign would be less than godly. No offense.
None taken.
Nie no, bardzo was proszę, nie... Aha! Bo to jest misja, której mi nie zaznacza.
I should not be seen in this area.
Dobra.
This is the camp. One of them has my crozier.
The Abbess's crozier should be somewhere in this camp.
Spoko. Jest ktoś jeszcze? Ktoś na mnie rzuci? Wow, ta strzała ładnie poszła. Czy się podpaliła w taki ładny sposób. Hej, wy jesteście. <clears throat> Naprawdę siostrzyczki tutaj przylazły walczyć? Co one głupie, upośledzone, czy jak? Po co one tu przylazły?
The crozier. I have it.
Let's go! Down to the river!
You're unlike any sisters I have seen. Barefisting armed men like that.
I can do all things through him who strengthens me. We Christians take matters into our own hands well enough.
<laughs> Walnięte te siostrzyczki. Naprawdę mocno walnięte.
We are nearly there. Lincolnshire is on the other side.
No, I'm waiting. I'm waiting. Jak ktoś z was zna jakieś fajne shadery, mody graficzne do Minecrafta czy coś, to chętnie przygarnę.
Not today, devils. Not today.
Prawda z tymi siostrzyczkami nie jest prosta sprawa.
Let's cross, sisters.
Now I've seen everything.
Wcześniej tam ci bandyci, teraz się rzucają na wilki. Jeszcze brakuje, żeby gdzieś, nie wiem, niedźwiedzia spotkały po drodze. <laughs> I to by było już mega combo. Siemka Maniek, witam cię bardzo serdecznie.
That is far enough. Sisters, gather around. Let us pray to the Lord our God and thank him for watching over us.
A może mi podziękujecie?
Your crow's here.
The Lord sent me a shepherd to help lead my flock today. Thank you. You did not have to do what you did.
There is truth to that. You would have done fine on your own. I will never look upon Sisters of the Cloth the same way after today.
No już mieliśmy kilkukrotnie niemiłe spotkanie z zakonnicami, więc...
And I will never look upon heathens the same way. Farewell.
Okej, ukończono wydarzenie w świecie Siostry Topora. Ło. Ciekawe wydarzenie, ciekawe, nie powiem. I nie powiem. Zaiste sytuacja interesująca. Tu, to, to. I biegniemy tam na miejsce. Chyba że tu mają coś siostrzyczki. Co one robią? Tańczą se koło ogniska. Okej, dobra. Naprawdę, zostawmy te siostrzyczki w spokoju. One mają mocno nierówno pod sufitem. Bardzo mocno. Więc pojedziemy sobie teraz na tamtą misyjkę. Jeszcze powinniśmy ją ogarnąć w jednym odcineczku, bo te misyjki są krótkie, takie 6-7 minutek. Także najfajniej jak są dwie gdzieś koło siebie, to można je szybko ogarnąć. O... Jelonek. Zobaczymy, co nas spotka. I to jest ciekawe, że jak jedziemy z tej misji na misję, to w sumie nie mamy zielonego pojęcia, co nas spotka. To jest przyjemne. Taka błoga niewiedza tego, do czego biegniemy i jaka misyjka tam będzie, co nas tam spotka, czy to będzie pojedynczy facet, czy to będzie grupa, czy spróbują nas napaść, czy też może właśnie tak jak te siostrzyczki, będzie trzeba znaleźć kluczyk, a później z nimi porozmawiać, a później udać się z nimi do obozu, gdzie spróbują się rzucić z gołymi pięśćmi na wartowników. Widzicie moją minę, nie? Widzicie? Mhm. Rozumiecie. Mam nadzieję, że rozumiecie. Jak nie rozumiecie, to zrozumiecie, jak spróbuję ułożyć te zakichane kamienie. Po prostu to jest... To nie jest dla mnie. To nie jest rozgrywka w moim stylu.
Go on. Try it yourself. Eivor. Come. Stand here and look out over the fjords. Hold my hand. There you go.
I've never been so high.
Your father brought me here long ago, when we were just 19 winters. Together we stacked stones into cairns.
These?
Yes. Think of this as a test of mind and wit. Stack the cairn stones high and wide into any shape you like.
O! Okej, wyszło, spoko, udało się. Ale to...
To nie jest coś, co lubię robić. Układanie tych kamieni. Te są jeszcze spoko, ale kiedyś trafiłem po prostu na tak trudne układanie tych zakichanych kamyków, że stałem przy tym chyba 15 minut i próbowałem je ułożyć i cały czas mi się przewracały, bo wszystkie musiałem poustawiać w pionie. Po prostu były tak mało było kamyków i tak mały zakres błędu, że tylko jak były ustawione praktycznie jeden na drugim pionowo, to można było przejść tą misję. One były takie cieniutkie do szpica i w ogóle ojeju, ale mnie to triggerowało. No ale dobra, jedziemy na kolejną misyjkę. O, bo czasu jeszcze trochę mamy, no takie odcinki 10 minut. Maniek, <laughs> dzięki wielkie. Ale wiesz, że nie musisz. Dzięki wielkie, Maniek. <clears throat> Wow. Super. Wiesz co, to problem jest taki troszkę inny. Załatwimy to zaraz po odcinku, dobra? Poczekasz dosłownie, nie wiem, 5-7 minutek i załatwimy to bez problemu. Tylko dosłownie zakończymy sobie ten odcineczek i z tym zrobię. Dobra? Bo wiem dokładnie, o co chodzi i dużo osób ma z tym problem. <clears throat>
What's this? What do I have to do?
Ale do tego muszę włączyć Minecrafta, bo to trzeba zrobić z punktu widzenia gry.
Have I lost my touch? Am I cursed? I just can't get it right. Stupid! You're stupid! Or fool! That's what it is. You think you know what you're doing, but you don't.
Okej. O co chodzi?
Smells good.
Oh, please. I'm irritated enough already. The last thing I need is someone lying to my face.
It is a compliment, Saxon. Take it. What are you brewing anyway?
I call it Ledecestrescire sauce.
That is a mouthful. What is wrong with it?
It doesn't come close to meriting such a sizable name. That's what's wrong with it. And I've tried. Lord, have I tried. But I cannot, for the life of me, strike the perfect balance.
Już mi to nie smakuje.
I should just give up.
As I look around, that is hard to argue.
You wouldn't happen to be carrying an eel, would you?
What do you know? I am.
My word! Is this the Lord answering my prayers?
They sounded more like rants.
Toss it in the pot, will you please?
Lamenty.
I've fished everything in Ledecestre but the eel. Perhaps this elusive river snake has been the answer to my sauce woes all along.
Nie mówcie, że mam mu <clears throat> mam mu przynieść węgorza. Powiedzcie mi proszę, że tu w tej rzece jest węgorz. Dajcie mi znak.
Węgorz jest taki trochę bardziej długi i cienki chyba. To będzie pewnie głowacz, pstrąg. Głowacz. To prędzej by mógł być węgorz. Ale i tego nie jestem pewien. To też jest pewnie głowacz. Głowacz mały. Mam taką listę, gdzie jest opisane, gdzie są węgorze, w jakim jakby hrabstwie. Bo te ryby są podzielone na hrabstwa. No to nie ma szans. Węgorz jest cieniutką, malutką rybą. No tutaj trocia teraz złapaliśmy, ale to... <clears throat> On jest taki dużo dłuższy i podłużny. I bardzo wątpię w moje szanse na złapanie go. Tak po prostu biegnąc koło tej rzeki.
Have a look, Sunan.
No ale dobra, pobiegnijmy sobie jeszcze na chwilkę i jeśli się nam nie uda znaleźć węgorza, no to sobie odpuścimy. I jak będziemy jakiegoś mieli, to przyjdziemy do typka.
Show me.
No nie, to są cały czas normalne ryby. Normalne ryby. A może węgorze są w jakichś stawkach czy czymś takim? Może powinienem bardziej szukać jakiegoś jeziorka? Czegoś w tym stylu? Co o tym myślicie? A może wiecie? Polecam ulepszyć w pierwszej rybactwo sobie sznurek, który działa jak wędka. Mam wędkę. Ja mam wędkę. <laughs> Tylko dużo dłużej się <laughs> łowi wędką niż strzela do tych ryb. Dużo prościej mi jest zastrzelić te ryby niż je złowić. Nie masz też takiego wrażenia, Maniek? Jakbym się miał zatrzymać, zacząć łowić taką rybkę. Trochę czasu by to zajęło. Nie, dobra. Widzę, że tutaj naprawdę nie znajdziemy chyba węgorza. Węgorz to jest chyba L z angielskiego, czy jakoś tak? Tak mi się teraz przypomniało.
<clears throat> A dobrze się czujecie, panowie, dzisiaj z rana? Wiem, że są święta i w ogóle, ale tak wszystko z wami w porządku? Dziękuję bardzo. Dzięki. A jeśli chodzi o YouTubki, jeśli chodzi o nagranie, to chyba w tym momencie się pożegnamy, bo ja nie znajdę teraz tego pstrąga, <laughs> znaczy tego węgorza. Ogarnę go sobie i będziemy sobie kontynuować od miejsca, gdzie ogarnę tego węgorza i przyjdę do tego typka. A ja sobie pozałatwiam parę rzeczy, typu dam dostęp Mańkowi do Minecrafta. Wow, drzewo. Wow, <laughs> zaskoczenie. Nie, no coś ty. <laughs> W ogóle żadne. <laughs> Zero. Na razie, odcinkowicze.